Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj zabieram Was do Bochni w województwie małopolskim. Znajdujemy się aktualnie w moim polowym biurze, gdzie wysyłam aktualnie maile, robię oferty. A dlaczego takie biuro? Już Wam mówię. Będę towarzyszył naszym autoryzowanym instalatorom w wymianie kotła na kocioł Logwin Premium, czyli na kocioł zgazowujący drewno. W tym filmie dowiecie się, z jakiego urządzenia zmieniamy urządzenie na nasze urządzenie, tak? Poznacie również właściciela firmy, w której zostało nam zlecona wymiana urządzenia i poznacie kilka aspektów dotyczących specyfiki tej instalacji. Ja będę z kamerą kręcił to, co robią nasi autoryzowani instalatorzy, a Wy to zaraz zobaczycie. Ok, to co? Zaczynamy. Umarł król, niech żyje król.
Tak jest.
I co? Kotła już nie ma? Pierwszy dzień inwestycji, wyciągnięty kocioł, woda pospuszczana. Przed chwilą powiedziałem, umarł król, niech żyje król i to jest chyba najlepsze podsumowanie tej inwestycji. Okej, idziemy zobaczyć, co tam się dalej dzieje. Jak widzicie, kocioł przyjeżdża rozebrany kompletnie, a to po to, żeby właśnie na budowie, już kiedy mamy go w kotłowni, czy też tutaj, tak jak tutaj widzicie w tej inwestycji, żeby go po prostu ubrać, nie porysować i wieźć go do kotłowni, żeby po prostu był w nienaruszonym stanie, można powiedzieć, nie? Teraz chłopaki będą go ubierać, tylko nie za mocno, bo lato jest, nie?
Będzie mu ciepło.
Będzie mu ciepło, no.
No, przynajmniej nie kaflami.
<laughs>
Zdun. Mieliśmy takiego gościa, jak przywieźliśmy tak piec, to Zdun akurat zakładał piec na pizzę. I pyta się, czy go mam kaflami obłożyć.
Aha. Jeszcze kaflami dodatkowo.
<laughs> No, myślę, że on tak zostanie.
<laughs> Ale powiedziałeś prawdę, że on dużo temperatury nie da, więc te kafle niepotrzebne były tutaj.
Nie, powiedziałem mu, niech to ładnie zrobi i będzie fajnie. <laughs>
Czemu to mam do góry poczekaj?
Pomyśleli, żeby dziurki zrobić, żeby kleszcze elegancko pasowały do środka. Cyk. Na zdrowie.
Dlaczego to wybijasz?
To jest miejsce na komin. Komin może w różnych pozycjach pracować, ale nam to pasuje do góry, więc akurat te blachy wyciągamy, żeby do góry był przykonkowany.
Ale nie, dobra, chłopaki, powiedzcie mi szczerze, nie? Czy wy się w ogóle na tym znacie?
Nie.
Kompletnie.
Kompletnie?
Ja coś ty, ja tutaj będę wędził, tu będą szynki, a tam będzie boczek. <laughs> No, ale będziemy wędzić na sośnie.
Boczek? <laughs> Na coś nie?
<laughs> Na sosie.
<laughs>
<laughs> Żeby była tłusta <laughs> i żywiczna.
Dawid, to odkręcasz.
Tak?
Tak?
Pewnie, ja w drugą stronę kręcę cały dzień.
Ty, bo żeby sok nie puścił w ten klucz.
<laughs>
Bo ja się kręcę, bo ja nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Robić zamieszanie, żeby było, że się znasz.
Słuchaj, najważniejsze to szybko chodzić, żeby wyglądało, że coś robię.
Dobra.
<laughs>
Ale jaki też wyświetlacz jest fajny.
No, bo to jest dotykowy.
To jest do tego.
Dotykasz i nic nie działa. <laughs>
Tutaj mamy grupę ładującą bufor. Zobaczcie sobie. Zawór przydrogowy, przełączany siłownikiem. Dodatkowo grupa Grundfosa sterowana sygnałem PWM odwróconym. Jurek to chyba zamontuje, chociaż widziałem, że teraz YouTube'a przeglądał.
Tak schemat przeczyta i instrukcję.
Nie, wiesz co, on teraz YouTube'a oglądał, jak się klucza używa w ogóle, wiesz?
Ja se tu pokręcę, bo tak udam, że coś robię.
No. No jesteś obojętnie, co nie?
<laughs>
No. Tam może.
Nie, ale to nie, bo to poważnie, ja to muszę ustawić.
No wiem, że musisz. A ja co? Ja chodzę sobie z kamerą i denerwuję chłopaków. No i tyle. Plus rozmawiam z właścicielem tego obiektu. Tutaj zgodził się, że jutro powie, dlaczego zmienia kocioł. Opowie nam o troszeczkę o domu. Także będziecie mogli posłuchać. Bo jutro kończymy, Jurku, prawda?
No, taki mamy zamiar.
Tutaj jest precyzja chirurgiczna. Proszę jeszcze raz pokazać.
Musi być szczelinka, musi być idealna.
Ale pokaż, jak to mierzysz tą szczelinkę.
No jak szczelinkę, no wkładamy do środka, no i mierzymy.
No. No.
I musi być idealnie.
Wyszło ci?
No jeszcze muszę trochę skorygować.
Okej. A już chciałem ci pochwalić, że chociaż coś ci wyszło, nie? Dzisiaj.
Nie, nie chwal, bo to nic nie będzie z tego.
<laughs> Cześć, witajcie w kolejnym, drugim dniu montażu kotła. W sumie to nie montaż, tylko podmiana kotła. Zobaczymy, co chłopaki dzisiaj zrobili. Tak jak mówię, drugi dzień. Zaraz wchodzimy na budowę i zobaczymy, co tam się tak naprawdę wydarzyło. No dzisiaj na pewno będzie już zakończenie montażu tego urządzenia, tej podmiany. A dzisiaj jest piątek i nasz serwisant w poniedziałek ma za zadanie przyjechać i odpalić to urządzenie gwarancyjne, przeszkolić klienta z tego urządzenia, pokazać mu, jak się go obsługuje, no i tak dalej. To takie najważniejsze rzeczy, które podczas uruchomienia się robi. Jeżeli mi się uda, to Wam to po prostu pokażę. A tymczasem jadę zobaczyć, co tam się dzieje. Ok, drugi dzień, idziemy zobaczyć do kotłowni, co tam się podziało. Kocioł odsunięty, ale no raczej już z tym już nie będziemy wyjeżdżać stąd. Wykonane przyłącze kominowe. No i co, dzisiaj jeszcze hydraulika, podłączenie i czekamy na serwisanta Łukasza, naszego kochanego, który to wszystko odpali i poinstruuje klienta, jak to wszystko ma działać. Tak jak Wam powiedziałem przed chwileczką, jestem w Bochni, ze mną jest pan Adam Trojan.
Tak. Tak.
Dzień dobry, panie Adamie.
Tak. Dzień dobry, panie Justynie.
Panie Adamie, historia, która tutaj się toczy, jest dosyć ciekawa.
Dobry. Tak. Tak jest.
<laughs> Dlatego też przyjechałem i kręcę jakby materiał o tym, ponieważ wymienia pan kocioł.
Tak. Tak jest. Prawda.
Panie Adamie, to od początku wymienia pan kocioł na kocioł zgazowujący, ale z kotła zgazowującego.
Tak. Tak jest.
Po jakim okresie czasu pan wymienia swój poprzedni kocioł?
Po 3 miesiącach.
Okej, okej.
Decyzja została podjęta już po 2 miesiącach.
Tak?
<laughs> Tak, no bo miesiąc już czekałem na wasz kocioł.
Aha. Aha, okej.
<laughs>
Pan Adam, tak jak powiedział przed chwileczką, zmienia z kotła zgazowującego na kocioł zgazowujący naszej firmy Logwin Premium, dokładniej 50 kW kocioł.
Tak. Tak. Tak.
To może od początku. Panie Adamie, jak pan do nas trafił?
No, spotkałem pana na targach w Kielcach, Enexie, tak jest.
Mhm. Na Enexie. Mhm. Dokładnie.
Pan tam faktycznie był na stoisku i zainteresowałem się waszymi kotłami, ponieważ tam prowadzicie sprzedaż różnych kotłów, nawet takiego chyba jak ja też właśnie miałem, czyli właśnie Atmosa.
Mhm. Dokładnie, mamy takie kocioł w ofercie. Mhm. Mhm.
No i po rozmowie z panem bardzo byłem mile zaskoczony, jak się dobrą <laughs> opinią i dobrym fachowym instruktażem.
Dziękuję, <laughs> okej.
Tak.
To było chyba później tak, że pan miał już taki kocioł zakupiony, tak, ten poprzedni, i pan nie zamontowany.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. Ale nie zamontowany jeszcze.
I pan chyba na stoisku się mnie pytał, czy mam kogoś, kto by to zamontował, tak?
Właśnie. Właśnie. Szukałem montażystów. Szukałem montażystów z polecenia i właśnie pan Justyn mi tutaj poradził pana Jurka, który właśnie tam umówiłem się z nim gdzieś tam za jakieś 2 miesiące, czy właśnie na kwiecień się umówiłem na montaż tego kotła.
Mhm. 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 Na montaż. Mhm. Okej, no i co? Jurek przyjechał, zamontował ten kocioł z buforami i po jakim okresie czasu panu się to zaczęło nie podobać, może tak powiem.
Tak. Tak, łącznie z buforami. Tak jest.
O.
No od razu widziałem, że to nie spełnia, że to nie jest kocioł na dzisiejsze czasy. Nie spełnia moich oczekiwań.
Okej. Okej, okej. I co, zadzwonił pan do Jurka, tak?
Tak, zadzwonię z powrotem do Jurka, czy właśnie jest jakaś alternatywa.
Mhm.
No i pan Jurek powiedział, że no właśnie to, co rozmawiałeś na targach z panem Justynem, właśnie żeby porozmawiać o kotle Longwin Windhager.
Mhm, mhm. Ten login. Mhm. Czyli już jakby Jurek pana troszeczkę, powiem to tak, powiedział pan o tym urządzeniu, później pan jakby zadzwonił do nas.
Tak, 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 tak.
Później my pana, z tego co sobie dobrze pamiętam, bo pan chciał zobaczyć takie urządzenie pracujące, tak?
Tak, o właśnie, chciałem właśnie zobaczyć. No bo mając
Mhm.
kocioł na zgazowanie drewna, no chciałem jeszcze też inne zobaczyć, nie?
Na zgazowanie i porównać po prostu, nie?
Tak, tak, tak.
Okej, czyli my daliśmy panu kontakt do naszego klienta, tak?
Po montażu. Tak.
Mhm.
Do pana właśnie Nowak Witold?
Wiktor, do pana Wiktora Nowaka.
Wiktor. Tak, do pana Wiktora Nowaka, o właśnie.
Mhm. Mhm, mhm. Pozdrawiamy, panie Wiktorze.
Tak.
<laughs> Okej.
No właśnie umówiłem się z nim, bardzo zadowolony klient. Telefoniczna rozmowa była super. Powiedział, że zaprasza do siebie, żebym oglądnął.
Mhm.
No i faktycznie wybrałem się, zapytałem, czy mogę też przywieźć swój materiał, którym chcę wpalić. Mam suchy materiał ze stolarni i więc zabrałem ten materiał.
Mhm. Mhm. Mhm.
I pan Wiktor, jak mi właśnie opowiedział o tym kotle, jest bardzo zadowolony, to później on rozpalał i pokazał, jak to wszystko wygląda i bardzo mi się to spodobało i to było właśnie, no niebo a ziemia do tego kotła, co ja mam.
Pokazał, jak to wygląda. Mhm.
Czyli rozpalił pan to urządzenie, tak?
Tak.
I to już było, już pan wiedział wtedy, że pan chce takie urządzenie?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Już wtedy wiedziałem, że jest takie urządzenie, no i właśnie zaraz zadzwoniłem do pana i chciałem go po prostu kupić.
Okej. Pan produkuje drzwi, tak?
Tak, tak,
Oraz okna. Mhm. I ma pan dużo tak naprawdę odpadu, nie?
tak, tak.
Mhm.
Ponieważ produkuję właśnie okna drzwi drewniane, z drewna klejonego i faktycznie mamy bardzo suche drewno, bardzo dobre, różnogatunkowe i taką też próbę żeśmy przeprowadzili u pana Wiktora.
Mhm. Mhm.
I faktycznie ja przywiązuję dużą wagę do jakości wykonywanych swoich produktów, więc kocioł też, który miałem, chciałem, żeby on był po prostu bardzo dobry, ale on jednak nie spełnił moich oczekiwań.
Mhm. Mhm. Bardzo dobrej jakości, okej. Panie Adamie, ale co my tym kotłem będziemy tutaj ogrzewać?
No, biorę kocioł 50 kW z tego względu, że właśnie chcemy ogrzewać dosyć duży dom, plus warsztat stolarski i małą suszarnię.
Mhm. Mhm. Okej, czyli tak naprawdę no, ma pan sporo powierzchni do grzania, plus ta suszarnia, która na pewno też tej energii dużo potrzebuje, prawda?
Tak. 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 Tak jest.
Ma pan kocioł 50 kW, którym ładujemy bufory ciepła, tak?
Tak. Tak.
Jak duże one są?
To są dwa bufory po 1500 litrów.
Czyli razem 3000 litrów.
Tak.
Ok, to jest minimum do tego urządzenia, które pan ma zamontowane.
Tak, tak słyszałem.
Wie pan, panie Adamie, może się okazać, że pan będzie potrzebował jeszcze jeden bufor, bo urządzenie jest naprawdę...
Tak. Tak.
No zobaczy pan, nie będę obiecywał.
To się demontuje. To się demontuje.
<laughs> Nie będę obiecywał, okej. Panie Adamie, tutaj część jest firmy pana, gdzie produkuje pan, tak jak wspomnieliśmy, okna i drzwi, ale 150 metrów dalej też ma pan firmę, tak?
Tak. Tak. Tak jest.
Tam akurat chyba z tego, co się orientuję, pan to nam mówił, że tam jest kocioł na trocinę, prawda?
Tak jest, tak, faktycznie.
Okej, okej, czyli tak naprawdę jest pan samowystarczalny.
Tak.
Tutaj będzie drewno, drewno, a tam będzie trocina, czyli wszystko tak naprawdę poprodukcyjne.
Kawałkowe. Tak, poprodukcyjne.
No jest pan samowystarczalny, nie?
Tak.
Wydaje mi się, że taki klient jak pan, który jakby ma doświadczenie z jednym urządzeniem i teraz będzie miał doświadczenie z drugim urządzeniem, może realnie tak naprawdę ocenić no, to urządzenie, które aktualnie będzie u pana tak naprawdę, ale to oceni pan pewnie po jakimś okresie czasu, nie?
Tak. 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 Oczywiście, oczywiście.
Na razie tak naprawdę widział pan, na razie tak, na razie pan tak u pana Wiktora widział urządzenie, jak pracuje, więc już pan wie mniej więcej, czego się spodziewać, z tym, że tutaj już na pewno do pana za jakiś czas przyjadę i zapytam się, czy jest to dokładnie tak, jak powinno wyglądać, nie?
Dopiero montujecie. Tak. Tak jest. Tak, tak, zapraszam.
Panie Adamie, ja bardzo dziękuję panu za zaufanie, bo naprawdę obdarzył nas pan dużym zaufaniem, bez dwóch zdań.
Tak.
Mam nadzieję, że my je spełnimy i że pan będzie bardzo zadowolonym kolejnym naszym klientem.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu.
Dziękuję.
Słuchajcie, idę skontrolować, jak chłopaki sobie poradzili z montażem, ponieważ ja muszę wyjeżdżać. Oni chyba, z tego co się orientuję, troszeczkę pracy przed sobą jeszcze mają. Ok, to co, idziemy?
Ok, kocioł jak widzicie zamontowany, przyłącze kominowe zamontowane, no bufory już tutaj były. Kwestia tak naprawdę troszeczkę dokończenia instalacji i Logwin Premium pełnej okazałości tutaj stanie. Wiecie co, mamy jeszcze taki plan, że w momencie, kiedy przyjdzie tutaj nasz serwisant Łukasz do odpalenia tego urządzenia, wydaje mi się, że spróbuję jeszcze tutaj podjechać, pokazać Wam na żywo, jak on pracuje, pokazać, jak szybko jest w stanie załadować te dwa bufory ciepła po 1500 litrów, o których wspomnieliśmy w rozmowie z panem Adamem. No i co? Na tym <laughs> tak naprawdę mój pobyt na tej inwestycji się kończy. Rzadko mam możliwość jakby patrzenia na to, jak instalatorzy montują takie urządzenia. No, poświęciłem 2 dni, stąd też dlatego te biuro polowe, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda, jak to przebiega, żeby od początku do końca widzieć tą inwestycję. Słuchajcie, jeszcze chwileczkę porozmawiamy z Jurkiem, czyli naszym autoryzowanym instalatorem. Jurku, powiedz mi tak, my z panem Adamem już tutaj rozmawialiśmy na twój temat. Montowałeś tutaj kocioł, który już jest wyciągnięty, teraz dałeś kocioł Windhagera. Co tutaj przez te 2 dni wykonaliście, powiedz mi?
No, wyciągnęliśmy stary kocioł Atmosa, no i zamontowaliśmy Windhagera.
Okej, czyli spięcie hydrauliczne plus wyciągnięcie tego urządzenia, tak?
Mhm. Tak, grupę podniesienia temperatury oryginalną Windhagera założyliśmy, bo jest takim wymogiem, z siłownikiem, który sobie tam sam dozuje wszystko. No i podłączyliśmy to hydraulicznie.
Okej.
Jeszcze nie skończyliśmy. Jeszcze nam zostało parę takich detali.
No wiem, wiem. Ale ja muszę, wiesz, nagrać, ponieważ ja muszę zaraz tutaj stąd wyjechać, więc jakby chciałem jeszcze takie podsumowanie zrobić. Jurku, mam jeszcze jedno pytanie do Ciebie. Powiedz mi, czym przekonałeś klienta, pana Adama, żeby zakupił takie urządzenie? No bo jakby widzowie już znają tą historię, że tutaj no, kocioł 2 miesiące pracował poprzedni.
No na pewno jakością. Jakością urządzenia, no i ekonomicznością.
Zamontowałeś tych urządzeń już sporo.
No już kilka się udało. <laughs>
<laughs> To powiedz mi w takim układzie, co Ciebie jako instalatora no, najbardziej tutaj przekonuje do tych urządzeń?
No na pewno ekonomiczność tego, że pracuję na innej temperaturze niż na przykład Atmos, prawda? No tutaj...
Znaczy wiesz co, ja powiem Ci, Jurku, przepraszam, tylko Ci przerywam, nie musimy się odnosić do żadnych urządzeń na rynku, po prostu powiedzmy, jakie są plusy tego urządzenia, nie?
Aha. Znaczy ja się odnoszę do takiej jakby skali porównania, no bo wybierając to urządzenie, no to widzę na przeciągu innych, że coś jest gorsze, coś jest lepsze, no nie? Więc dążymy do jakiejś tam jakości wyższej, więc wybieramy coś, co jest najlepsze. Więc na pewno Windhager tutaj ma wysoką temperaturę komory spalania No ale przy tym komin jest na niskiej temperaturze względem kotłów na zgazowanie drewna, bo ma około 120 stopni, prawda?
Mhm.
Kiedy komora ma 800. Więc tutaj no to widać, że jest to odzyskiwane ciepło.
Mhm.
Na pewno tego drewna pójdzie mniej niż w innym kotle, prawda?
Mhm.
Więc to jest jakby jakimś skalą porównania, że jest ekonomiczniejszy. Jakość, design, no to już <laughs> to jest kwestia gustu, prawda?
Mhm. Ja bym bardziej chciał, żebyś Ty się skupił na tych częściach hydraulicznych, które tutaj tłumaczyłeś panu Adamowi, jaka jest grupa ładująca bufor, jak ona działa.
Także
To bym chciał, żebyś takie kilka smaczków nam sprzedał, nie?
no na pewno tutaj czujnik temperatury ma wpływ buforów, jaką mają temperaturę, jaką ma temperaturę kocioł, czy na przykład kończy ładować, podnosi temperaturę wyższą, przepływ wody na przykład jest regulowany do grupy podniesienia, PWM-em steruje, jeżeli na przykład nie może uzyskać temperatury, więc zwalnia pompa, odkłada, odwarstwia tą ciepłą wodę w buforze na wyższym parametrze, prawda?
Mhm.
No nie płuka tego, no nie działa to systemem zero-jedynkowym, że na przykład przekazuje wodę i co się dzieje, to już się dzieje samo. Tutaj sobie pompa sama reguluje przepływ wody, dzięki temu ma możliwość odwarstwić tego.
Mhm.
Często jest problem taki, że miesza się woda w buforze. Instalatorzy mówią na przykład, że ten bufor nie ma jednej temperatury, znaczy ma jedną temperaturę, ale u góry temperatura jest taka sama jak na dole. Przez to właśnie, że pompa to zaburza, że pracuje jednostajnie, a tutaj na przykład pompa potrafi zwolnić w momencie, kiedy kocioł może sobie podnieść temperaturę wyższą, dzięki temu odwarstwia jak najwyższy parametr u góry bufora, no bo to nam jest potrzebne, żeby odwarstwić dół zimny od góry ciepłej, prawda?
Mhm.
Im wyżej ciepła jest u góry, tym jest lepiej. No to jest jeden z takich, no, rzadko spotykanych kruczków, które akurat ten kocioł to potrafi obsłużyć.
Klucz.
No, kocioł wyposażony jest w sondę lambda, więc na pewno to też pomaga w jakości spalania.
Mhm.
Ma bardzo dużą komorę spalania też, także dzięki zasypową, tak, no bo tu może wtedy klient dużo założyć drewna, nie musi często chodzić, no nie?
Zasypową tą, nie? Otworzymy kocioł, pokażemy?
No oczywiście, że tak. Mamy tutaj pewne zabezpieczenie, żeby nie wyskoczyło takie dodatkowe.
Mhm.
Możemy otworzyć drzwi. Widać, że tutaj jak otwieramy, to
Akurat jest bardzo ciemno, powiem Ci szczerze, więc tak może średnio to będzie wyglądać, no ale musicie nam uwierzyć, nie?
tutaj ma dodatkowo komorę, na przykład podczas otwierania w trakcie pracy kotła zasysają powietrze te kanały, że nie idzie nam dym.
Chodzi o wydymianie przede wszystkim, tak?
Tak, no często się to zdarza przy kotłach. No też mamy tutaj sterownik, więc trzeba o niego zadbać, no nie? No, wykonany jest ze stali nierdzewnej.
Mhm.
No to też widać tutaj, że jest no, jakość.
Kurczę, już o tym kotle mówiłem, Jurek, muszę Ci powiedzieć, on dość, że jest wykonany z nierdzewki, to jeszcze ma kasety ze stali nierdzewnej dodatkowo, chroniące, które też tutaj poprawiają, jeżeli chodzi o przepływ powietrza, nie?
No. Tak. Znajdują się. Tak, mają dziurki tam na dole, po prostu one to ściągają to powietrze, więc jest to na pewno efektywniejsze w pracy.
Mhm. Dodatkowo jeszcze te efekty wizualne, które tu widzieli, to są, ale bardzo nam się podoba również tutaj taki wyświetlacz.
Tak.
Znaczy to jest dokładnie LED, a nie wyświetlacz, przepraszam, który pokazuje nam ilość naładowanego, stopień naładowania buforu ciepła tak naprawdę, nie?
Tak, dokładnie. No tutaj no jest to, wizualizacja jest też ważna, taki design, no ale też klient widzi, jak jest w buforze odwarstwione ciepło, że jest ciepły, czy już po prostu trzeba jeszcze ładować.
Mhm. Mhm. Jurek, wielu klientom, no w sumie nie generalizuję, nie chcę powiedzieć prawie wszystkim, wydaje się, że kocioł na drewno, na zgazowanie drewna to w sumie proste urządzenie, co tutaj dużo można poprawić, nie?
No na pewno tak nie jest, no to nie jest, to jest skomplikowane urządzenie. Proces spalania, to chodzi o to, żeby to nie spaliło się w jednym momencie i nie było materiału, bo to nie o to tam chodzi.
Mhm.
To jest skomplikowane, komputer tym musi zarządzać, musi być odpowiednio skonstruowane, żeby jak największy efekt uzyskać z materiału, prawda? No bo
Tu chodzi o powietrze pierwotne, powietrze wtórne, żeby to we właściwym momencie się zgazowało przede wszystkim i w ogóle, żeby się w ogóle zgazowało, nie?
tak, tak. A ktoś tym musi zarządzać. Tak. No i żeby ktoś tym musiał zarządzać, prawda? No musi być to od tego odpowiedni po prostu komputer.
Mhm. Mhm.
Także no to nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje, że można wsadzić drewno, zapalić i się spali, nie?
Mhm. I w każdym kotle dojdzie do zgazowania, nie?
<laughs> No. No a tu chodzi o ekonomię, no takie czasy mamy, że wszystko już jest drogie.
Tak drogie, że warto oszczędzić, nie?
Że no w to trzeba iść, tak, dokładnie. Dobra, to
Nie byłoby, Jurku, zgazowania drewna, gdyby nie sam palnik, tak? W kotle na zgazowanie, prawda?
No tak, palnik jest no, konkretny, jest żeliwny.
Mhm.
No wiadomo, jak weźmie się go do ręki, no to czuć, że jest ciężki, wykonany, no.
Mhm. Jest taki konkretny, można powiedzieć, nie?
Tak, tak, no.
Chyba muszę jeszcze nadmienić, że na ten palnik Windhager daje 10 lat gwarancji. To jest rzadkością tak naprawdę na rynku.
No mało kto daje po prostu tak, chociaż w połowie tego, żeby to faktycznie tak działało, a tu jednak.
Niektóre firmy wie, że mają nawet wyłączenie, że palnik nie jest objęty w ogóle gwarancją, czy tam ustawową 14 dni, nie?
Tak.
No.
No są też wyłączenia, no na szczęście Windhager nie daje żadnych wyłączeń na gwarancję, więc to jest duży.
Ja tylko tutaj nadmienię, że Logwin Premium to jest 5-letnia gwarancja na wszystko. Bez wyłączeń, nie?
Na wszystko, tak.
Zwróćcie jeszcze taką uwagę, nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie sobie, jak wygląda sama komora spalania. A, kurczę, nie widać, akurat jest bardzo słaby.
Mogę ci oświecić.
O, chyba że masz możliwość. No dokładnie, to pokażemy, jak tutaj to wygląda. Ok, zobaczcie, jest tutaj wyłożenie ceramiczno-wermikulitowe. Ceramika pochodzi z firmy Rad austriackiej. No, uważana przez wiele osób za najlepszą ceramikę tak naprawdę na świecie, plus dodatkowo wermikulit, który pełni rolę izolatora w tym urządzeniu, właśnie żeby ten szamot jak najbardziej się nagrzał i jak najdłużej oddawał ciepło. Zwróćcie uwagę, jak drzwiczki są wykonane, jaki gruby wermikulit. Tak naprawdę później no całość wpływa na to, ile to urządzenie po prostu kosztuje. No komora jest po prostu gigantyczna, nie? No możecie sami ocenić. Teraz już jak Jurek nam tutaj poświecił, to już po prostu wszystko konkretnie widać. Jurek, jak zwykle, no wykonałeś kawał dobrej roboty. Strasznie jesteś małomówny w tych filmach. Ja chciałbym, żebyś ty tą całą wiedzę czasem przekazywał więcej, <laughs> bo naprawdę wiedzę masz konkretną. No można powiedzieć, że montowałeś już każde urządzenie ze stajni Windhagera. Od systemów hybrydowych po kotły na zrębkę, kotły peletowe, kotły na zgazowanie, klasik, premium.
No to się zgadza.
Masz wszystko tak naprawdę.
No, zgadza się.
Nie wstydź się swojej wiedzy, po prostu mów o tym. Mam nadzieję, że będziemy nagrywać tych filmików więcej, więc się bardziej otworzysz tak naprawdę. Ale jak zwykle kawał dobrej roboty. Bardzo Ci dziękuję.
No, dziękuję również.
Tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu do samego końca. Mam nadzieję, że film się spodobał. Film z tak zwanego boju, czyli to, co się dzieje tutaj na żywo. Jeżeli Wam się ten odcinek spodobał, łapka w górę, subskrypcja, będzie mi niezmiernie miło i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!